W siedzibie Kaliskiego Towarzystwa Kolarskiego zaprezentowano trasę tegorocznego Ogólnopolskiego Wyścigu Kolarskiego Szlakiem Bursztynowym Hellena Tour 2014. W ubiegłym roku uczestnicy wyścigu mieli do pokonania 430 km. W tym roku dystans ten wydłużono o 60 km.
Jest to już 29. z kolei ogólnopolski wyścig szlakiem bursztynowym Hellena Tour. Trasa podobna jak w ubiegłym roku, z lekkimi modyfikacjami. Kolarze mają do przejechania blisko 500 km. Wyścig składał się będzie z czterech etapów. Pierwszy etap ze startem i metą w Warcie, drugi etap czasówka ze startem i metą w Opatówku, trzeci etap startujemy na rynku w Kaliszu, a meta w Kazimierzu Biskupim i czwarty etap w Błaszkach z metą w Kaliszu. Zawodnicy przejadą przez dwa województwa, 7 powiatów, 2 miasta na prawach powiatu i 25 miast i gmin i gmin. Także w organizację wyścigu włączyło się wiele samorządów, powołany został komitet honorowy, członkostwo w nim przyjęli marszałkowie województwa wielkopolskiego i łódzkiego, posłowie na Sejm, prezydenci miast, burmistrzowie, wójtowie oraz przedsiębiorcy.
Przewodniczącym Komitetu Organizacyjnego Wyścigu jest wiceprezydent miasta Kalisza Dariusz Grodziński. Chciałbym, żeby pan umiejscowił wyścig szlakiem bursztynowym na tle innych wielkich imprez kaliskich.
No to chyba jest nie jedną z największych, tylko największą imprezą, największym przedsięwzięciem logistycznym, organizacyjnym, który ma swój finał w Kaliszu, ale przejeżdża mnóstwo miejscowości, także haczy o inne województwa. To jest trudno zorganizować, kosztowna impreza, ale jakże wspaniała i jak wiele dobrych emocji sportowych temu towarzyszy, więc warto. Więc ja naprawdę bym to nazwał taką najtrudniejszą do zorganizowania i największą imprezą sportową w mieście Kaliszu, cykliczną.
Swój udział w wyścigu potwierdziło już kilka ekip zagranicznych z Czech i Niemiec oraz wszystkie najważniejsze polskie grupy kolarskie.
W sumie liczymy na podobny udział kolarzy, w sumie około 150. Sądzę, że wyścig będzie bardzo ciekawy i jeszcze jedno nowum. W tym roku meta ostatniego etapu zlokalizowana została w Kaliszu przed aulą Uniwersytetu Adama Mickiewicza na ulicy Nowy Świat, Nowa Pętla. Bardzo ładny widok, trasa bardzo szeroka, widowiskowa. Wyścig odbędzie się w dniach od 11 do 13 kwietnia bieżącego roku.
Faworyci?
To jest pierwszy wyścig w sezonie etapowy. W tym roku wydłużyliśmy troszkę trasy ze względu na potrzeby współorganizatorów wyścigu, także na wiosnę nie ma faworytów.
Ale czy też będzie któryś z zawodników BGŻ-u? Nie. CCC Polsat Polkowice na skutecznej pozycji. Tylko który z nich? CCC Polsat Polkowice. Finisz! No oczywiście nie może być inaczej! Nie może być inaczej!